Często ludzie tutaj mi narzekają w komentarzach, że będzie kryzys, że potracą pieniądze, ale chciałem Ci dzisiaj powiedzieć całą prawdę o kryzysie i kto tak naprawdę traci pieniądze w kryzysie, największe pieniądze. I być może ten film będzie kontrowersyjny, być może Ci się nie spodoba. Jeśli Ty masz kredyt, no to wystarczy, że stopy procentowe się zmienią, tak jak już kiedyś mówiłem, WIBOR, no i zapłacisz dużo większą ratę, więc na pewno Twój kapitał spłaty urośnie. I stracą osoby, które też po prostu ciągle żyją na jakichś kredytach, nie mają gotówki. Takie osoby nie dość, że więcej zapłacą, to jeszcze pewnie dostaną po tyłku, po dupie, jeśli chodzi o być może ceny w sklepach, bo pensja minimalna wzrośnie, więc inflacja się napędzi, więc jak ktoś zarabia na etacie tam 3 netto, no to się okaże, że te 3 netto za 2 lata jest warte tyle, co 2 netto. I to jest zupełnie realna perspektywa i na kryzysie tak naprawdę stracą najbiedniejsi. Często ludziom biednym wydaje się, że jak zagłosują na jakąś partię socjalistyczną, o przekonaniach socjalistycznych, że oni na tym zyskają, bo dostaną jakieś daniny, 500 plus czy coś takiego. W rzeczywistości jest zupełnie inaczej. Jeśli państwo rozdaje pieniądze, to tak naprawdę też pogłębia inflację, wspiera konsumpcję i to wszystko po prostu napędza inflację. To jest jakby oczywiste. Ja tutaj po prostu się nie będę doktoryzował z tego na YouTubie. W każdej książce ekonomicznej możesz to po prostu wyczytać, przeczytać. A kto jest w stanie tak naprawdę zarobić na kryzysie? No i tutaj jest jakby druga strona medalu. Kryzys często rodzi milionerów, bo jeśli ty masz po prostu gotówkę, to możesz kupić wtedy dużo taniej mieszkanie gdzieś tam zakredytowane, czy coś takiego jak na przykład jakąś nieruchomość, tak? I to jest też po prostu kolejna sprawa, która powinna być dla ciebie dosyć tutaj oczywista. A jeśli nie masz świadomości tego, no to wydajesz pieniądze na pierdoły, podpisujesz dla ciebie niezbyt dobre umowy kredytowe i potem dochodzi do tego, że ty płacisz ratę za kredyt 3000 miesięcznie, zarabiasz 5000 czy 6000. Zmieniają się tutaj warunki ekonomiczne i płacisz ratę dwa razy większą i w ogóle nie starcza ci na ratę i wszystko jeszcze idzie do góry. Więc zobacz, że bieda to jest tak naprawdę stan mentalny. Bogaci w czasach kryzysu uciekają w twarde aktywa, takie jak złoto, według mnie też bitcoin, krypto mogą być uznawane za takie aktywa, ale się trzeba na tym znać, więc to nie jest dla każdego. I oczywiście to też nie jest porada inwestycyjna, tylko moja opinia. I właśnie warto o tym pamiętać, tak jak mówię, że kryzys nie do końca jest zły, bo rodzi też milionerów. Zobacz, bogactwo nie znika. To, że ktoś stracił pieniądze na kredycie, to nie oznacza, że te pieniądze wyparowały, że one zostały wystrzelone jakąś magiczną rakietą na księżyc, tylko te pieniądze przechodzą z rąk do rąk. I dokładnie tak samo jest w kredycie. Tak jak mówię, jeśli ktoś kupił mieszkanie na bańce, na kredyt i potem nie starcza mu na ratę, to on będzie zmuszony to mieszkanie sprzedać. A jak to mieszkanie sprzeda, no to ktoś kupi je taniej i po prostu pieniądze, jakby kapitał przesuwa się z rąk do rąk, ktoś na tym zarobi, za jakiś czas odsprzeda drożej i warto właśnie na to z tej perspektywy patrzeć, spoglądać, że często bogaci zarabiają na kryzysie, a to biedni płacą te rachunki socjalne tak naprawdę dla państwa i klasa średnia. Zresztą warto nawet się przyjrzeć, jak to wygląda na świecie. Tak właśnie dokładnie jest, że socjalizm najbardziej uderza w najbiedniejszych i w osoby, które nie mają nic albo są zadłużone, bo wartość nie bierze się z niczego. To, że ustawowo ktoś ci powiedział, że ty dostaniesz 1000 zł miesięcznie czy 2000, to oznacza, że ktoś te pieniądze po prostu musi tobie dać i dostaniesz je prawdopodobnie z podatków albo zostaną one wygenerowane przez system bankowy. No i tak to właśnie działa, że jeśli więcej pieniędzy wprowadzimy do gospodarki, wartość tych pieniędzy, co już masz, po prostu się osłabia, więc dostajesz po dupie, bo ceny idą do góry. No i oczywiście, skoro jeśli nie zarabiasz więcej, no to twoja pensja jest coraz mniej warta. Także nie martw się kryzysem, nie martw się tym, że kryzysy się pojawiają, bo na kryzysie można najlepiej zarobić, jeśli wiesz, jak to zrobić. Ja już kiedyś mówiłem też o kryzysie deflacyjnym, takie wideo nagrywałem, także jak to Ci się podoba, wejdź sobie tutaj na kanale, obejrzyj i też wyciągnij z tego mądre wnioski. I myśl też w inteligentny sposób o swoich pieniądzach, w co inwestować, w jaki sposób. Inwestuj w rzeczy generalnie, które po prostu przechowują wartość albo zwiększają wartość, a nie kupuj rzeczy, które tracą na wartości. Bo sorry, ale jeśli mamy teraz taką politykę na świecie, gdzie tutaj kryzys tak naprawdę wisi pod chmurką, nie wiadomo co się stanie, no to branie kredytu, pakowanie się w bardzo drogie auto, jak cię na to tak naprawdę nie stać, kupujesz to w kredycie, to nie jest zbyt dobry pomysł i naprawdę tutaj dobrze ci radzę, to jest moja osobista opinia, nie żadna porada inwestycyjna. Zastanów się nad tym i lepiej trzymaj twarde aktywa przez tego typu czasy niespokojne, bo możesz też dużo stracić, nawet jeśli masz oszczędności. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!